Pokój dobro. Dzisiaj witamy po raz drugi brata Cordiana Szwarca i razem z Jankiem będziemy go grillować, że tak powiem, <laughs> bo mamy parę pytań do zadania. Skończyliśmy poprzedni
A propos grillowania, szybka anegdota. Bo jak kiedyś dawno temu myśleliśmy o tym programie i się zastanawialiśmy nad...
A propos tego programu, jeszcze też chciałem tutaj <laughs> zrobić mały wtręt. Żart, przepraszam.
Kontranegdota. <laughs>
Skasuję.
To ja myślałem o tym, żeby było grillowanie świętego Wawrzyńca.
grill świętego Wawrzyńca, to mocne.
Grill świętego Wawrzyńca.
Chociaż się zastanawiam nad tym, wiesz, bo czasami myślę, że można przedobrzyć w takich zabawach żartownych, chrześcijańskich.
No dlatego nie wybraliśmy tego.
Może dobrze, że go nie wybraliśmy.
Mhm.
Ułomki jest...
Ułomki. Dużo mówią o nas i...
Mówią o tym poziomie naszym i naszych gości. Ułomki.
Ułomki.
A miało być grill świętego Aha.
No jakoś tam. Coś z grillowaniem świętego Wawrzyńca.
Dobra, wróćmy, bo zabraknie nam czasu, ponieważ tamten wstęp był dość śmieszkowy. Teraz chciałem poważnie zacząć, ale już zgubiłem wątek. Ale chcieliśmy pociągnąć wątek z końca ostatniego spotkania z tobą o przyrodzie, bo mówiłeś o...
Ja nie chciałem nic mówić o przyrodzie.
Czekaj, to ty byłeś gościem tego programu wtedy?
Nie wiem. Ja nic nie mówię o przyrodzie.
Czekaj, muszę sprawdzić to w telefonie.
Inny. Wtedy był Cordian, teraz jest Cordian.
Teraz... <laughs> A to jest coś z sercem związane? Po łacinie? Cordian?
Chyba.
Bo wy zmieniacie imiona, prawda?
Tak.
A my nie zmieniamy.
Czasami my zmieniamy, a czasami nam
Ale co, pół roku?
Niech Państwo wyślą SMS-a.
zmieniają.
Czy uważasz, że zmiana imion w zakonach jest ok? Wyślij SMS-a na mój numer i kilka złotych.
A jeżeli nie, to na mój numer.
Tak jest. Więc wracamy do tematu, że w nawróceniu ekologicznym, o którym czytamy w dokumentach, nie tylko właśnie w papieża Franciszka, ale jak zajrzymy sobie do encykliki, to papież Franciszek powołuje się na ten, nawet chyba najstarszego papieża tam wymienił Leona XIII, czy to nie w tej encyklice. W każdym razie to nauczanie kontynuuje w kilku papieży wstecz.
O Pawle VI tam jest, cytuję Pawła VI, tak.
O Pawle VI chyba mówię we wstępie. Trochę przegiąłem, proszę Państwa, ale
Mhm. Mhm.
Lekko.
No.
leciutko. Ale generalnie chodzi o to, że ta tradycja mówienia o takim ekologicznym myśleniu, czyli takim uwzględnieniu, o co chodzi? Jak ja mówię o ekologii w Kościele, to mam na pierwszym miejscu to, co powiedziałeś wcześniej, Boga Ojca, który stworzył całą tą ziemię i nas postawił na tej ziemi jakby w swoim imieniu, jako odpowiedzialnych za jakby to, no nie wiem jak to nazwać, opiekę czy troskę o stworzenie w Jego imieniu.
Strzec.
No, tak.
Mamy strzec tego, tak.
Troska o wspólny dom.
Mamy czynić sobie poddaną ziemię, tak?
Tak.
Czyli budujcie
Mamy strzec właśnie.
Poddano, ale papież mówi o tym też.
fabryki.
Tak.
Właśnie jak my błędnie żeśmy przez grzech właśnie zepsuci, jak żeśmy źle to zrozumieli, co to znaczy czynić sobie poddaną, że mówi w ogóle, że w kontekście też władzy, jaką mamy nad ludźmi innymi, że każde nadużycie władzy jest właśnie przejawem też grzechu, który gdzieś w nas pracuje.
To ja się zastanawiałem nad tym, bo to ci Są takie głosy, które mówią, no przecież Bóg powiedział, czyńcie sobie ziemię poddaną, to co, wydojcie ją po prostu do cna.
Także I tu masz prawo do, tak, do zera.
Żony, bądźcie poddane mężom. I co, mamy tak samo postępować w ogóle, nie? Względem mąż ma względem żony postępować tak, jak my postępujemy względem ziemi, gdzie praktycznie przekopaliśmy już całą ziemię. Tak naprawdę
Tak, kończy się już wszystko powoli.
No, poza łupkami w Polsce.
tak, <laughs> tutaj zostajemy na deser. To jest takie, po prostu już nic nie będzie. No
To jeszcze te
Te
to łupki,
łupki.
łupki polskie zostaną.
polskie łupki na koniec. Hałała. Ale nie, najgorsze jest w tym wszystkim to, że skutki takiego traktowania ziemi ponoszą ci, którzy są najubożsi. Nie? To jest najbardziej taka zła wiadomość dla nas i ona powinna też nas troszeczkę czynić, no powinniśmy uderzyć się w piersi za to, że z jednej strony rozwinęliśmy się bardzo i nie chcemy spłacić długu tym, których kosztem się rozwinęliśmy, bo to jest tak, że ktoś musi ponosić koszty i rozwoju.
I w tym kontekście tych naszych działań, bardziej Cordiana, bo ja tam się tylko podpinam czasami na te rekolekcje, ale gdzieś razem zaczynaliśmy takie zainteresowanie tym tematem.
Mhm.
Przy okazji też takiego oratorium o stworzenia, które udało nam się stworzyć razem z zespołem Apokryfy.
Tak.
Tam jest Basia Derlak z Chłopcy kontra Basia, Sebastian Wielądek, nasi przyjaciele Smyczkowcy, w kwartet smyczkowy i tak dalej. Zrobiliśmy taką wielką opowieść o... I tam też Włodek Paprodziad Dębowski wystąpił w jednym utworze. Mówię o tych wszystkich artystach, ponieważ zrobiliśmy razem taką opowieść o świętym Franciszku i wplatając tam też te tematy ekologiczne i przy okazji premiery tego oratorium zrobiliśmy pierwsze rekolekcje półtora roku temu ponad.
Tak.
I zmierzam do tego, że właśnie wydaje mi się, że takim zadaniem tych ekorekolekcji, czy takiego działania Caritas Laudato Si jest mówienie, właśnie nie tak jak powiedziałeś, że wzywamy żyj, żyj tak i teraz ci powiemy jak żyć, tylko chodzi bardziej o uświadamianie nawet takich tematów, że no nam jest tutaj dobrze w Polsce, bo jesteśmy krajem bogatym, no można tak powiedzieć, że mamy co jeść, mamy się w co ubrać i jest dobrobyt. Można, tak ja pamiętam jeszcze czasy sprzed tam 20 czy 30 lat, jak byliśmy dzieciakami, to tak kolorowo nie było, jak jest teraz, nie? Rzeczywiście jest dostęp do wszystkiego, ale dzięki takim dokumentom papieskim, czy takiemu działaniu, czy temu, że czytamy dalej, to sięgamy do źródeł tego dobrobytu i się okazuje, że no niestety to jest kosztem właśnie tych najuboższych.
To z jednej strony, a z drugiej strony nawet patrząc na taką rzecz prostą jak woda, że my mamy wodę, a mamy ją najczęściej też dlatego, że leci z kranu, albo jeżeli jesteśmy spragnieni, to wchodzimy do sklepu, kupujemy wodę z butelki plastikowej, szklanej, obojętnie jakiej, ale ta woda jest. A okazuje się, że w Europie na jednego mieszkańca najmniej wody gruntowej przypada To jest w Polsce, że nam grozi susza, nie? I za chwileczkę będziemy mocno płakali, jeżeli nie przemyślimy sobie, w jaki sposób my z tej wody korzystamy, jak my właśnie traktujemy tę wodę pitną, bo to są ciekawe takie rzeczy, że ludzie dla pięknego wyglądu swojego trawnika wyciągają tę wodę przez cały czas, bo ona jest za darmo, ta woda gruntowa, nie?
Mhm. Mhm.
Że ludzie z jednej strony planety umierają z pragnienia, a są, słyszałem o takim kraju w Europie, może nawet nie jednym, gdzie ludzie wodą pitną spłukują kupę. Ciekawe, nie? Jaka jest różnica po prostu, że niektórzy spłukują kupę, a drudzy nie mają co pić, nie? I wydaje się, że to jest po prostu, że to jest ostre porównanie i jak ja usłyszałem pierwszy raz to porównanie, to ono mówię sobie, o kurczę, ale gość przesadza, nie? Ale po chwili, jak się zastanowiłem, no to pokazuje też troszeczkę, tak, w jaki sposób dla nas to jest oczywiste, że ta woda po prostu pitna jest, nie? A ludzie naprawdę to, co piją, no to wystarczy zobaczyć jeden, drugi dokument. No ludzie umierają z pragnienia.
No dobra, ale wydaje mi się, że nie ma prostej odpowiedzi na ten problem, no bo to co oznacza, że ja mam teraz, jak leję sobie wodę do szklanki, to mam nalać drugą, zapakować i wysłać na drugą półkulę, tam gdzie nie ma tej wody?
Nie, no masz ją oszczędzać po prostu. Masz się zastanowić, co ty z tą wodą robisz, nie? Masz zakręcać kran, masz... Nie wiem, są ludzie, którzy zastanawiają się nad tym, że faktycznie, że jeżeli używają wody, no tylko to jest znowu, do czego to jest? Ja muszę siebie zaprosić przede wszystkim do tego, nie? Co ja z tą wodą robię? Do czego ja jej używam, nie? Że takie praktyki coraz częstsze są w ramach mody na przykład takiej, że wodę, która jest używana do opłukania warzyw, ja mogę nią już coś podlać, że ona nie musi spłynąć. No bo zobaczcie, jak my traktujemy wodę tak naprawdę. Coraz więcej tej betonozy jest, jeżeli chodzi o miasta, jeżeli chodzi o parki. Te przestrzenie są takie, coraz większe przestrzenie są nienawodnione. Spada deszcz, zbiera wszystko z ulicy, z tych betonowych placów, wszystkie śmieci. To się pakuje do kanalizacji i stamtąd prościutko do rzeki to spływa w ogóle nic nie nawadniając, to nic nie użyźnia, nie?
Kanalizacji.
I te obszary są coraz większe, bo to jest od myślenia, wiesz, tak naprawdę od tego, wiesz, jedna szklanka dla mnie, druga, czy muszę ją wysłać? Nie muszę jej wysłać, nie? Ale mogę się zastanowić, w jaki sposób moje gospodarstwo domowe, w jaki sposób ta cyrkulacja wody w tym gospodarstwie, czym ja podlewam, czy ja mam deszczówkę zebraną. To jest właśnie w tym projekcie jest dużo zastanawiania się właśnie nad takimi rzeczami, które wydawałyby się proste i oczywiste, bo wszyscy tak robią.
Tylko że wszyscy tak robią. Dlaczego? Bo się nie zastanawiamy nad tym, co robimy. Nie ma w nas uważności na to, co robimy. Nie ma w nas uważności, co robimy z żywnością, bo to jest kolejny potężny temat. Ludzie umierają z głodu, a w Polsce ludzie średnią 1/3 żywności pakują do śmietnika, wyrzucają.
No tak, to jest... Tak, wyrzucają, no to jest przerażające. Ja to dopiero jakoś zrozumiałem w kontekście jadłodajni dla bezdomnych, którą mamy tam przy naszym klasztorze tutaj na Miodowej, że faktycznie te liczby są potężne, są przerażające i faktycznie jakoś to lekko nam przychodzi bardzo, nie? Takie wyrzucanie jedzenia.
Mhm.
A pamiętam dziadków, którzy doświadczyli głodu w czasie wojny, po wojnie, którzy jak upadł kawałek chleba, to się podnosiło, całowało, bo to jest szacunek do jedzenia. Myślę, że dzisiaj ten szacunek gdzieś jakoś zatraciliśmy. Z tego powodu, że mamy wszystkiego dużo.
Mhm.
Pewnie to dlatego. Zmieńmy troszkę temat.
Nie, jeszcze o
Przepłyniemy o
O
przyrodzie.
przyrodzie,
O
przyrodzie.
właśnie. Słuchaj, to
przyrodzie, ej,
<laughs>
powiedz o tej przyrodzie, bo ja jeszcze mam kilka pytań.
no właśnie. Tak, słuchajcie, bo z przyrodą jeszcze jest o tyle ciekawe, że dlaczego Caritas zajmuje się, bo to było pierwsze pytanie, jakieś takie
No właśnie,
Tak,
kluczowe.
który nam towarzyszy
tak.
Kiedyś byłem w takim właśnie programie, <laughs> dlaczego Caritas?
już
I każdy zadaje to pytanie i ja zaczynam odpowiadać i po prostu jest anegdota jakaś i w ogóle nie można w ogóle dobrnąć do końca.
i nigdy nie można usłyszeć. No.
Ja bym chciał raz odpowiedzieć na to pytanie.
Proszę Państwa, przełomowa historyczna chwila.
Tylko u nas. Tylko u nas.
Dobrze, słuchajcie, bo chodzi o to, że człowiek ma wpływ na środowisko, a środowisko ma wpływ na człowieka. Jeżeli człowiek jest zepsuty, zdegradowany gdzieś wewnętrznie, to on nie będzie dbał o to środowisko. To jest, no to my wiemy dobrze o tym, nie? Że wiemy, jak wygląda nasze pokoje, nasze cele zakonne, <laughs> widzimy, jak wyglądają, czy jest w nich porządek, czy jest w nich, <laughs> czy nie jest.
Państwo tego nie widzą, ale ja to widziałem. Mówię o swojej celi oczywiście.
Ale też widzimy z drugiej strony, że jeżeli dzieci wzrastają w takich miejscach właśnie, które nie są zadbane, które są zdewastowane, zdegradowane w jakiś sposób, to one mają też, one są mniej kreatywne, nie? One mniej potrafią tak zobaczyć takiej warstwy, jakby, no są już z czegoś okradzione, jeżeli ktoś wzrasta bez takiego wyrabiania smaku od samego początku. I to się dokonuje w takich miejscach, gdzie są na przykład rodzin, ktoś wpada na genialny pomysł zebrać ileś tam rodzin dysfunkcyjnych na przykład, nie w jakimś jednym miejscu, na jakieś miejsce poza miastem. To miejsce siłą rzeczy jest często właśnie przez sam fakt nawet nie niszczenia, dewastacji, tylko niedbania o to miejsce, ulega jeszcze większej, no, ulega zniszczeniu.
I mamy ten po prostu wpływ człowieka na środowisko, które go otacza. No i potem osoby, które wzrastają w takim akurat miejscu, no im się jest ciężko wybić po prostu, wyjść z tego takiego schematu szarości, jakichś takich modeli już wyuczonych. Bardzo ciężkie to jest. I myślę, że Caritas, jeżeli zaczyna mówić o tym, że trzeba dbać o środowisko i między innymi ja zastanawiając się nad tym, widzę, że to jest bardzo duży wpływ środowiska na człowieka i kształtowanie jego wrażliwości i człowieka na środowisko, no to ewidentnie to widzimy po prostu to, co my robimy, jeżeli my nie myślimy o tym, co się z nami dzieje. Nie?
W sumie to chyba można by to też zamknąć w takim stwierdzeniu, że Caritas jako organizacja, która służy osobom biednym, ubogim, jakby ma też pod swoją opieką ludzi biednych ekologicznie, biednych pod względem uporządkowania, czy to no, takim życiowym w znaczeniu materialnym, czy <clears throat> psychicznym, czy duchowym. I to może dlatego właśnie potrzeba jest takiego miejsca, żeby było Caritas Laudato Si.
Też tak, chociaż wiecie, też tutaj ja to powiedziałem o takim swoim przemyśleniu, ale my wiemy, że papież w encyklice Laudato Si, bo samo zaangażowanie naszym tym projektem, to jest promowanie treści, które papież zawarł w encyklice i on mówi o tym, że na skutek naszych nieodpowiedzialnych wyborów i niechcenia ponoszenia konsekwencji tych wyborów, że chcemy zrzucać te konsekwencje na kogoś innego, dochodzi do czegoś takiego, że najbiedniejsi ludzie na świecie, oni ponoszą te konsekwencje, na nich jest złożony ten ciężar. W tej przysłowiowej piątaku za koszulkę chińską, nie, bo chcę kupić tanio i dużo, ale ktoś to musi dla mnie wyprodukować. I myślę, że przede wszystkim tutaj jest to jest podniesione. No i poza tym to, co powinno też przyświecać Caritasowi, no to jest to, że budowanie takiej świadomości powszechnego braterstwa, to, że wszyscy jesteśmy za siebie odpowiedzialni, że wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami.
Miałeś podobno całą listę pytań.
Tak, i to właściwie dobre jest płynne przejście teraz w kontekście tego doświadczenia bycia braćmi i siostrami, ponieważ chciałem cię teraz zapytać o twoje doświadczenie związane właśnie też z tym tematem, bo to też myślę będzie tutaj gdzieś środowisko w tle, ale bardziej ten temat bycia bratem i siostrą, o to, co wynosisz z pielgrzymowania, z pielgrzymką młodzieży różnych dróg i kultur, bo państwo być może tego nie wiedzą, ale Cordian kontynuuje dzieło księdza Andrzeja Szpaka i wędruje z pielgrzymką zwaną bardziej popularnie pielgrzymką hipisów.
Tak.
Teraz jesteś jej przewodnikiem.
Tak.
I opowiedz nam o tej pielgrzymce, bo to jest bardzo ciekawy temat. Ja pamiętam taki obrazek, tylko raz, dwa razy miałem styczność z tą pielgrzymką, ale z daleka. Niestety miałem chęć pielgrzymowania, ale już wtedy trafiłem do zakonu Tam jest dużo więcej hipisów chyba niż w samym ruchu hipisowskim, ale pamiętam z wałów taki widok, jak ja wszedłem właśnie z Mazur, z Giżycka, z naszą pielgrzymką, miałem wtedy chyba z 17 lat i właśnie mówię, hipisi wchodzą, hipisi wchodzą i wtedy pamiętam, staliśmy na wałach i taka grupa kolorowa, wielka, zrobiła taką pacyfkę przed wałami, no i zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Także miałem tylko tyle styczności z tą pielgrzymką, więc jestem bardzo ciekaw, co byś nam o niej opowiedział.
Mógłbym powiedzieć taką rzecz, że to jest faktycznie jedyna grupa, która, chociaż może teraz te zwyczaje się zmieniają w wielu grupach tak naprawdę i ta nasza grupa, ona charakteryzuje się tym, że jest taka celebracja tego wejścia na Jasną Górę, to znaczy, że wbiegamy na nią. To jest przepiękne ten na alejach, ten ostatni odcinek. No już teraz coraz wolniej biegnę tam, <laughs> nie? Ale to jest niesamowite po prostu, nie? Że wielu ludzi ze wszystkich sił biegnie na ten szczyt jasnogórski, gdzie niegdzie jeszcze przetrwała ta tradycja w niektórych grupach, bo ta cała pielgrzymka dzieli się na takie mniejsze podgrupy przyjaciół, którzy po prostu wędrują, no bo specyfika tego samego wędrowania, ona jest niesamowita, że tak naprawdę to jest cały czas pielgrzymka do wnętrza człowieka. Nie, że tam niekoniecznie musi chodzić tuba i nadawać, jak to mówi Sławek, jeden z moich przyjaciół, który mówi, już ta tuba propagandowa już idzie tutaj, no co ona musi tutaj chodzić cały czas, niech idzie kawałek dalej <laughs> gdzieś. No i ludzie od lat po prostu łączą się w takie mniejsze podgrupy i po prostu z grupą przyjaciół wędrują, także ta cała grupa może być rozciągnięta na 3 kilometry nawet, nie? To wejście jest czasami no śmiesznie, bo ludzie czekają przyzwyczajeni do tego, że wejdzie grupa taka dobrze skonstruowana, zbita, a tutaj coś skapnie <laughs> co jakiś czas jest takie wejście.
Zbita.
Ale przede wszystkim ona jest właśnie pielgrzymką do wnętrza drugiego człowieka, ponieważ <clears throat> podczas takiej drogi jest dużo wartościowych rozmów, bo idzie dużo osób, które zastanawiają się, które są bardzo uważne w kontekście tego, co zostało przed chwilą też powiedziane na temat ekologii, że to są ludzie, którzy zastanawiają się nad tym, jak świadomie przeżywać to, że się jest mężem, to, że jest się żoną, że jest się rodzicem, że jest ojcem. Te tematy konferencji, one często są głoszone nie przez kapłanów, ale poprzez tych starych pielgrzymowiczów, którzy są ojcami, którzy są matkami. Bardzo często dochodzi do konfliktów przy mikrofonie, ponieważ ktoś zaczyna coś mówić i przychodzi drugi, bierze mu mikrofon i mówi coś zupełnie innego. Jest taka wolność zostawiona i tę wolność, tę przestrzeń zawsze Andrzej pielęgnował wręcz, nie? Że on zapraszał do tego, że ta pielgrzymka, ale też spotkania, zloty jakiekolwiek, że powinny być miejscem, gdzie po prostu kształtuje się myśl, gdzie nie ma rzeczy oczywistych i że gdzie każdy ma prawo do tego, żeby wypowiedzieć swoje zdanie i skonfrontować to też, bo to nie tylko wypowiedzieć, ale potem konfrontować to z odpowiedzią drugiego człowieka. Także jako miejsce takiego dialogu i Spotykania prawdziwych przyjaciół, nie? To jest ciekawe, że ja po pierwszej pielgrzymce spotkałem ludzi, z którymi nawiązałem takie relacje, że jestem zainteresowany tym, co się u nich dzieje, w jaki sposób oni funkcjonują, że przeżywam z nimi życie po prostu, nie? To jest fenomen tej pielgrzymki, no bo byłem też, chodziłem na różne i tu nie chodzi o to, że ona jest lepsza czy gorsza od innych pielgrzymek. Ona zupełnie funkcjonuje na innych zasadach. Nie?
Mhm.
Jest dużo takiego, jest dużo przestrzeni. Ona w tym roku, w zeszłym roku, 2 lata temu to jeszcze zupełnie tak nabrało zupełnie innego charakteru, ale że bardzo dużo rzeczy jest po prostu podejmowane, no może nie demokratycznie, ale siadamy w kręgu i rozmawiamy, dokąd chcemy pójść, skąd chcemy wyjść na przykład, nie? Bo ta pielgrzymka wychodzi każdego roku z innego miejsca.
Mhm.
Ma to swoją historię ze względu na to, że jak ona odłączyła się od grupy warszawskiej, gdzie została tak naprawdę podziękowano pielgrzymom, Andrzejowi podziękowano za to, jak tam niektórzy pielgrzymi się zachowywali. I Andrzej postanowił, że wyjdzie z innego miejsca, no a potem się okazało, że te noclegi po kolei były palone w jakiś taki nie wiadomo do końca jaki sposób i trzeba było co roku wychodzić z innego miejsca i co roku ta trasa szła, no szło bardzo dużo, bardzo dużo osób, bo to co kiedyś, a to co dzisiaj, to dzisiaj tak naprawdę cieszymy się owocami ogromnej, duszpasterskiej, bardzo często wyniszczającej pracy księdza Andrzeja Szpaka. No a dzisiaj to są ludzie, którzy faktem jest, że my przychodzimy wszyscy łącznie ze mną, ze swoimi biedami tak naprawdę, nie? Bo ta pielgrzymka, ona jakbyście spojrzeli na nią, to ona jest tak biednie przygotowana, jak mało co. Nie? To po prostu brak porządkowych. Na przykład drugiego dnia okazuje się, że nie ma porządkowych, nie?
Jak mało co.
Że siódmego, ósmego dnia, że może wypadałoby mieć samochód bagażowy. Nie? I to po prostu siedzą ludzie przy kawie rano i mówią, no co dzisiaj zrobimy, bo nie ma samochodu bagażowego, a coraz więcej ludzi jest. Jest 250 pielgrzymów, no przecież to wypadałoby, żeby była jakaś bagażówka w ogóle, nie? No ale okazuje się, że w jakiś sposób udaje nam się
Ale nie zdarzyło się tak, że idziecie i na przykład nie trafiliście na Jasną Górę, tylko gdzieś na przykład doszliście do gdzieś indziej.
finalnie. Były takie momenty, że jest tam godzina wyznaczona wejścia, a my jeszcze jesteśmy daleko w polu, nie? To są takie anegdoty bardzo ciekawe. Są takie też rzeczy, że na przykład mieliśmy do przejścia odcinek z jednej miejscowości do drugiej, miał 2 kilometry. <laughs>
Wow.
Tak, i się spóźniliśmy. <laughs> Przepraszam, no naprawdę. Wyszliśmy około godziny 16. Coś się zadziało takiego, wiecie, że tam dużo jakiejś interakcji, msza, ale dzięki temu, ale to jest właśnie pielgrzymka, bo ta pielgrzymka jest to będę podkreślał, że ona jest w stronę drugiego człowieka.
2 kilometry. No to jest właśnie to.
Czyli nie jest ważne, ile przeszliśmy. Nie, jest ważne to, że jest każdego dnia czas na to, żeby była adoracja, która trwa 3-4 godziny czasami, przepiękne adoracje, że msza może trwać 2-3 godziny i nikogo to nie wzrusza, że jest za długo po prostu, bo jest celebracja spotkania. Jest umiejętność świętowania. Na tej pielgrzymce, jak na mało której, można sobie na to pozwolić tak naprawdę, no bo zobaczmy, że te trasy wyznaczone są takie, że trzeba przejść 40 i ona ma zupełnie ten wymiar pokutny, on jest na innym miejscu w tym pielgrzymowaniu, nie?
No tak, bo klimat jest troszkę... Tak, tak. Tak, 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 tak.
Także to czyni, że nie ona jest lepsza, gorsza, a ona jest inna. Nie? To tak, to jeżeli bym miał powiedzieć o tej... Zapraszam serdecznie cię, Szymonie, żebyś nie z góry popatrzył na to, jakie figury tworzą hipisi, ale żebyś sam je potworzył troszeczkę.
Ale są jeszcze w Polsce hipisi w ogóle? Czy to już jest kwestia tylko historii?
Są, ja znam jednego.
Tak.
Tak?
Tak, tak jest.
A kogo znasz?
Mam takiego kolegę.
Mhm.
Tak, chodzi w dzwonach do tej pory.
A może chciałby pójść na pielgrzymkę młodzieży różnych dróg i kultur?
Może.
Czego zapytać?
Czego zapytać?
Może tak średnia młodzież, ale...
No to właśnie.
Może, no właśnie, może byłby jedynym hipisem na tej pielgrzymce, by się okazało.
Może by on coś podpowiedział.
Tak, bo w ogóle wiesz,
<laughs> Bylibyście bardziej autentyczni.
Powiedziałbym, że
tak, po prostu ja też nie wiem, jak zapuścić włosy, to właśnie, czy do ramion bardziej i to jest, <clears throat> czy zakładać tę opaskę, czy nie zakładać, bo to wiecie, kurczę, to też do samego końca.
chodziłeś w takiej opasce hipisowskiej? To ciekawe bardzo.
No właśnie nie wiem, czy chodzić, czy nie chodzić.
No dobra, słuchajcie, bo musimy kończyć.
Czyli chodzić. Już?
Chyba że znowu coś o przyrodzie musimy <laughs> powiedzieć.
Nie wiem, a może anegdotę. <laughs>
<laughs>
<laughs> Może anegdotę. A może jeszcze 2 minutki. Już musimy się naprawdę kończyć.
No nie, no dobrze, no jeśli masz pytanie, to zadaj.
Nie, bo tak sobie myślę, jeszcze pytanie miałem takie o 7 aniołów, bo to jest bardzo też ważna rzeczywistość, która mi się z tobą też bardzo kojarzy.
Mhm. Tak.
Bo jak się poznaliśmy, to ja byłem wtedy od Golgoty Młodych, lokowanie produktu i wtedy poznałem Kordiana.
Tak.
Okazało się z konkurencyjnej imprezy, którą postanowiłem wchłonąć, żartuję, ale się okazało, że... <laughs>
Dobry żart. Tak się poznaliśmy, Szymonie.
Tak, poznaliśmy się w Pakości, pamiętam, bardzo daleko stąd i dosyć już dawno.
Aha, tak.
No i wtedy właśnie opowiadałeś o 7 aniołach. To też jest bardzo ciekawa rzeczywistość. Powiedz 2 słowa i zaproś też nas na to.
Jasne. 7 Aniołów to jest inicjatywa, która polega na tym, że organizujemy, tak to jest, nam się udało po 7 latach działalności nazwać, tak.
Bo to jest 7 aniołów, jakby. Ciesz się, że to nie było 15 aniołów, bo...
Dobrze, czyli byśmy jeszcze dłużej to odkrywali po prostu.
Tak, 15 lat.
Że organizujemy wakacje dla dzieci. Dla dzieci, które są w świetlicach środowiskowych, które są w domu dziecka. Robimy to przy pomocy młodzieży, która działa przy naszych klasztorach, szczególnie przy pomocy tej młodzieży, która w jakiś sposób zajmuje się jakimiś działaniami artystycznymi. To są teatry ognia, jakieś zespoły muzyczne. I potem mamy jeszcze pedagogów, psychologów, artystów, dorosłych i rodziny, które mają tworzyć takie, patrzeć na to, co się dokonuje tam, żeby to było bezpieczne. No i staramy się to już w tym momencie rozłożyć, żeby każda grupa to była około 1/3 całości. Mamy taki barakowóz 8-metrowy, który zaprzężony w ciągnik jedzie jako pierwszy. Potem idzie ta cała ekipa, mniej lub bardziej barwnie ubrana, ktoś na szczudłach, ktoś z flagami i tak dalej. I przechodzimy od miejscowości do miejscowości i próbujemy w tej miejscowości tę miejscowość ożywić. Ta miejscowość czasem ma 50 mieszkańców, nas wchodzi 120. <laughs> I troszkę inspirowaliśmy się, znaczy to jest ogólnie młodsze dziecko, można tak powiedzieć, tej pielgrzymki, bo ta zasada tego pielgrzymowania w takiej lekkości, ona nam została. A z drugiej strony są podejmowane jakieś takie konkretne działania ewangelizacyjne na terenie miejscowości, do której przychodzimy i artystyczne. Bardzo dużo warsztatów. Tam momentami udawało nam się przygotować do 20 kilku warsztatów nawet z dziedziny garncarstwa, szczudlarstwa, kuglarstwa i wszystkiego stwa, tam
Kuglarstwa,
Wędkarstwa.
narosło wędkarstwa.
wędkarstwa.
Kto przychodził po prostu? Jest taki młody człowiek taki, który mówi tak, ja bym chciał tworzyć czytelnię.
To tu proszę bardzo, warsztaty z czytelnictwa.
No nie, on robi po prostu, stawia kilka książek, zaprasza ludzi, żeby przynosili swoje książki. W szkole, w której nocujemy, on zawsze tworzy miejsce, gdzie można po prostu przyjść i sobie czytać książki. No i to jest jego przestrzeń po prostu, to jest jego, nie? I natomiast oczywiście Eucharystia, jest adoracja, jest spektakl ognia, są świetne koncerty. No i następnego dnia zwijamy się po prostu i ruszamy do następnego miejsca. Nie? Ta formuła przez lata, ona się zmienia. Jak ktoś z was widział film Cyrk Motyli, to on troszeczkę taką był naszą, też
Ściągnęli od was.
<laughs> Tak, był inspirowany prawdziwymi wydarzeniami.
był taką naszą inspiracją. Tak, że chcielibyśmy po prostu wchodzić i sprawiać, że bo te wsie różnie wyglądają, nie? To my dobrze o tym wiemy. I pozwalamy sobie na to, żeby do takiej właśnie małej wsi postawić w niej potężną scenę z prawdziwego zdarzenia, żeby wjechało profesjonalne nagłośnienie, profesjonalne oświetlenie i tylko dla nich chcemy robić rzeczy na najwyższym poziomie, nie? Artystycznym.
Pięknie.
7 aniołów.
7 aniołów. Tak.
No dobra, teraz już naprawdę musimy kończyć. Dzięki za te wszystkie inspiracje.
Ej, w ogóle dzięki, że można się było wygadać w ogóle.
W końcu ktoś dał czas
No tak,
Nareszcie ktoś
antenowy.
no ale fajnie. No.
Także fajnie, dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.
Dzięki, Cordian.
Będzie trzeci odcinek, Słuchajcie.
<laughs>
Przed wakacjami.
Nie, chyba musimy w ogóle zejść trochę z drogi franciszkańskiej. Dużo było ostatnio.
Tak, bo ciągle są franciszkanie. To znaczy...
Kapucyni, franciszkanie. O.
No to zeszliśmy, proszę Państwa, z drogi franciszkańskiej.
No dobrze. Dziękujemy wam.
Ładnie.
Dziękujemy wam za uwagę.
Zostanę jezuitą. W następnym odcinku zostanę jezuitą. Zobacz jak.
Dziękujemy Kordianowi, który już wyszedł. Dziękuję ci, Szymonie. Do zobaczenia za tydzień.
Bardzo dziękuję. Brat Szymon, jezuita.
Bardzo dziękuję.